America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah! Freedom is the only way.
Atomowe Ohio, z tej strony Ramroyd Deloro, seria gRamroyd i dzisiaj będziemy grali w grę Broforce. Tą grę stworzył, tworzą właśnie ekipa zwąca się Free Lives, dość ironiczna nazwa, jeżeli zobaczycie, co się będzie w tej grze działo. Jest to gra obecnie w fazie Early Access. Zapewne wielu was może podejść dość sceptycznie, że e, Early Access pewnie zarzucą ten projekt, ale zapewniam was, po tym co zobaczycie na tym materiale, myślę, że będziecie mieli ochotę to kupić. I pogramy razem! Yeah! Jaka jest y, podstawa fabularna? Cóż, terroryści zagrażają światu, a my jako specjalna organizacja paramilitarna Broforce zostajemy wysłani, żeby oczyścić teren i nieść wolność! Czas na czas wolności! Zaczynamy Arcade Campaign. Pauza? Zapomniałem wam wspomnieć w czasie nagrywania materiału, ale patrzcie, jaki wyczesany w kosmos layout na filmiki mam. <laughs> Fajny, nie? Fajny, nie, nie, nie. Wykonała go dla mnie siostrzyczka Yuyechka z O T P Records. Linki do jej kanału YouTube oraz na Facebooka daję wam w opisie filmiku. Zaglądnijcie tam, bo konkretny content tworzy. Naprawdę polecam. Dobra, wracam do filmu. Gramy offline. Dołączamy do gry. Hmm. Dobra. Two, one. Lecimy helikopterem. Let's do. Hmm. Czarny ekran? Tak. Zaczynamy jako Brambo. Bro Rambo. Rambro. O. Masz umiejętność, to oczywiście możemy podskakiwać, strzelać, używać specjalności, w tym przypadku granatów, ewentualnie ciachać nożem. No to bez zbędnego gadania idziemy robić, idziemy nieść wolność. Spinaczka. O, to jest skrzynia, w której, znaczy to jest klatka, w której jest zamknięty inny bro. Jeżeli go uwolnimy, zmieniamy postać. Uwolniliśmy właśnie Bromando, który ma rakietnicę. A teraz znowu mamy Bro, Rambro. Każda postać ma swoje własne umiejętności i oczywiście warto się wszystkich nauczyć. O, eksplozje! Dużo eksplozji, trzeba uważać, żeby nas nie zaczęli ani terroryści, ani przedmioty na nas nie spadły. A na końcu każdego etapu jest o taki oto szatan, którego musimy po prostu pokonać. Puuu! Gratulacje! Teren został oczyszczony. Wolność przyniesiona. Opuszczamy planetę. Iha! Dzikie solo! Jeszcze jedną osobę muszę uratować, żeby odblokować kolejnego bro! Brachula! O tak!
No to ruszamy dalej. Nieść wolność. Bromando! I nasza rakietnica. O nie, spadamy! A jednak nie. Ha! Dobra, przekopujemy się. O, o nie, nie spadamy, nie spadamy, nie spadamy. O, wow. Ale zadyma! Kogo uratowaliśmy tym razem? B A Brorakus! Ha! You fool! A, burn! A, płońcie wszyscy! I w ogóle blink, blink granaty. Daj mi swag! Dobra, uratujemy kolejnego gościa. Bromando! Tu, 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 tu.
Rodel Walker!
Brother Walker. Cause the eyes of the ranger are above you. Everywhere you go, he's going to see. When you... Dobra, i znowu, znowu mamy mm, Bram, Rambro. Hej, no i co tam? No siema, siema, siema. Płol! <laughs> Ale zadyma. Salut i opuszczamy wyspę. Wolność! Dobra.
Let's go!
Hmm, przekopujemy się miotaczem ognia. Dlaczego? Bo tak można. Jeśli masz jakiś problem, zadzwoń. Myślę, że dostaniesz odpowiednie wciry z, z tego powodu. O, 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 umarłem. Ups.
Failed!
Dobra. Walker, do boju. O, jakiś samobójca. Ha! Niespodzianka! Surprise! E, kwadraciki. Niebezpieczne kwadraty. Minecraft. E. Lekcja z Minecrafta. Uwaga na kwadraty. Rambro! E, hmm, problematycznie. Dobra. H, h. Ua. Eksplozje! Hmm. Bo. Brohard. Hmm. O. Macie tu molotowa. Czy tam napad? A nie, to taki ogłuszający. Ruszamy. Flame Tower, you fool! Odblokujmy coś może jeszcze. Może kiedyś będziemy mogli uratować kolejnego bro? Będzie więcej unlockably. Nope. O, to wybucha! No, niespodzianka, płoń! O, jaki fajny namiocik, hej. A teraz symulator Simsów. Uuu. Wolność!
Jakie jeszcze ta gra ma featuresy? Na pewno są epickie boss fighty. Mam nadzieję, że dotrę w ciągu tego odcinka do jakiegoś fighta, żeby pokazać wam, jak się walczy z bossami. MacBrower. Macie jedzonko. Hmm. Cause I'm a two-hand. O! O, umarłem. <laughs> Czemu nie mam ciosa kopa z półobrotu, jak jestem walkerem? To nie fair, to jest fake walker. Dobra, dawaj na close o, o. What, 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 what? What, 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 what? Hmm. Ale kulturka, zamykamy drzwi za sobą. No, pozamiatane. Pozamiatane. Zabawne, że eksplozja naszych własnych rakiet nas nie zabija, a zabijają nas wszystkie losowe wybuchy, jakie się pojawią. Hmm. E, hmm, ciekawe, czy można coś znaleźć do odblokowania. Nie. Ruszamy do góry. Chodź tu. O, już nie żyję. Wolność! O, jeden martwy bro. Przypadek. Łapcie granat! <laughs> O, tutaj mam. O, o, ups. Ja mam dwa uziki. A, niespodzianka! Z takich domków czasami wychodzą przeciwnicy. A najlepiej więc stać po prostu i próć do wszystkiego, co się pojawia, aż w końcu się skończą przeciwnicy. Kiedyś się skończą. Albo dobra, zniszczymy platformę i... Uj. <laughs> To było śmieszne. O, prezencik. Uuu, jaki... Uuu, o, jakie fajne, tego jeszcze nie widziałem. Mówię, o Boże! Ups. Yeah! Hmm, problematyczna platformówka, ale dobra. <laughs> Braid! Ja, mieczor! <laughs> Hat, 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 hat. I koniec miecza. Czas na miotacz ognia. Spalamy. Niespodzianka! O, you fool! O, umarłem. Czasami trzeba uważać, jak się wszystko <laughs> rozwala dookoła, bo idzie się zabić friend... tym. Albo friendly fire, albo jakimś randomowym wybuchem. Terrorysty, wybuchowca. Kamikaze!
Hmm, muszę poprawić sobie przyciski, bo... O! Pszczółki! Nikt nie lubi pszczół. <laughs> Hat, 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 hat. Hap, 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 hap. Możemy. Hop, hop, hop. Piękna grafika, panowie. No, jeżeli to was dalej nie przekona, żeby grać w tę grę, no to nie wiem, już nawet nie wiem, czego wy oczekujecie. Że gra wam będzie płacić chyba. No, dynamitycznie przyczepiałem, ale dobra. O, o nie, zabił mnie! No cóż, pomimo bycia tak... Chciałem powiedzieć, że pomimo bycia taką siłą ogniową, łatwo umrzeć tutaj. O, mam full amunicji. Więcej amunicji. <laughs> Tylko na tyle cię stać? A, a masz. Ho! Allah Akbar! Nie. Dobra, ruszamy. Hmm, stacja radiowa. Łapcie granat. <laughs> Za późno, żeby uciekać, głupcze. Aha, niespodzianka. O, jakie wjazd na chatę. O, dostałem headshota ostrego. Dobra. Wy macie ciężarówkę, co z tego? <laughs> O! Rzuciłem go się na spadochronie. O! O! Ale zepsułem. Mhm. Mhm. Niespodzianka. Ha! Mhm. Dobra. Ui! Mnie tu nie ma. Aha! Żartowałem. Jestem jednak. Wow, most się wali. Wolność! A me... O, umarłem. Czas na Rambo. No, to, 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 to było takie oszustwo. Macie tu super kurczaka, smacznego. Mhm. Co to jest? Ha, haha. A jednak... Wow. Sędzia bro! Zdalnie sterowane pociski namierzane. Ale fajnie. O! Hap, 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 hap.
Ja jeszcze te pociski się odbijają, ale fajne. A jaką o, specjalną umiejętność mamy? Zdalnie sterowane rakiety. Woohoo! Szukamy dobrego targetu. Dobra. Tu, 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 tu. Hello! Hello guys! Yeah! No. Po ciężki, przy ciężkich stratach w końcu oczyściliśmy tę tę wyspę z terroryzmu. Hmm. Zajęło nam to chwilę. Ruszamy dalej. Może będzie bro, boss fight. Hmm, ja chcę boss fight! Ciach, ciach, ciach. Otwieramy klatkę. Dobrze. No w sumie on tutaj będzie trochę, trochę gorzej sobie radził, ale dobra. Niespodzianka! E, psy! Who let the dogs out? Ha. A. Okej, wystrzał, wystrzał i łapcie granat. Nara. Za późno! Na ucieczkę! Hyc, hyc. Skok. Eksplozja. Eksplo... Bro, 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 Broforce! E, myślałem, że mnie zabije ta skrzynia. Bromando! Come on! What are you waiting for? Na co czekasz? Dawaj do helikoptera, szybciej! Nie mamy czasu! Ua, rakietnicą w twarz! Z przystawienia. Z... O, nie, mam amunicję na pełno, bo nie używam za bardzo granatów. O, uwaga! Fusiu! To the moon! To coś jest. O! Zlot z nieba? Nie ma sprawy! Teraz znowu. E, Brohard. <gasps> Boss fight! Helicopter! Come on! Get to the chopper! O, o, o. Wow. No jest sama samochodzik. Brachów czerni! Wow! O, dostałem rakietnicą. O, sędzia bro. Dobra, masz rakietę. Ameryka! Yeah! Boss fight! Taki trudny! No, straciłem jednego bro, no, był trudny. O! Pole minowe, zapomniałem powiedzieć.
Hmm. Dobra, ostat-, ostatni przebieżka po ostatnim etapie i możemy zakończyć na dzisiaj tą niezłą za-, niezłą rzeskę. Ha, pola minowe, he, he. Hmm, uwaga, uwaga. He, dobra. Najlepszy sposób na wysad-, na rozbrojenie miny. Zniszczyć ziemię pod nią. Haha, nie ma miny. Tu, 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 tu. He. Dobra, tu, tu, tu. <laughs> Przyczepiam się na gumie do rzucia do ściany. <laughs> Dobre. Dobra, flaga. Hmm, yeah. Aha, macie tu żarcie. No, hmm, he, hmm, he, co to? Hmm, prezent, hmm, paczka, hmm, święta. Christmas. Bua, boom. Wow. Aha, nie trafiłeś. U. Piesiourus. Hmm. Może mi się uda? Ostrożnie. O, nie wyszło. Spadam stąd. A może ich wybuch dosięgnie. Haha! Wszystko zaplanowane. Czas na Rambo, ro, Rambro! Niespodzianka! <laughs> To jest zabawne. Jak oni tak wypadają i giną wszyscy tak bam, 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 ała, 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 ała. Ups. Za dużo, za dużo wybuchów. Bracia w czerni, bratów w czerni. Ta broń jest całkiem mocna i ma trochę rykoszeta. Boink. Dawać, dawać. O, u, wow, u, wow, co się dzieje? O, amunicja. O, zainstalowan samochodzik. Whee! Hmm. Szukamy celu. O, nie udało nam się nic znaleźć, bo wszystko zniszczyliśmy, zanim zdążyło się cokolwiek z- Poink. O, <laughs> miałem się powiedzieć z pozbawieniem ich pamięci, a oni mnie zabili. Jak tak można? No, taktyczna rakieta. Niespodzianka! O. Gdzie szatan? Nie ma szatana, chciałem go zabić. Ups. <laughs> Ups. Dobra. Wolność. Ameryka! Ameryka! O.
Dokładnie tak, przyjaciele. To był Broforce Early Access. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, jak zawsze, rozsyłajcie filmik swoim znajomym, niech zobaczą coś fajnego. No, zakładając, że uważacie, że to było fajne. Dawajcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie. Like, lajków nie potrzebuję, bo to tylko kciuk w górę. Mało konkretny, ale też miły. Dzięki wielkie. Rozsyłajcie ludziom, spread the word, tell your friends. Sayonara i atomowa łapka! Freedom!